Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj y, streamek w momencie, kiedy oglądacie ten odcinek, także wbijajcie, bo już kończymy ligę weekendową. Y, No i zobaczymy, co tam ciekawego się podzieje. Mam nadzieję, że coś fajnego dropnie. Y, I ponadto dzisiaj na odcinku spektakularne trafy, zresztą zobaczcie troszkę mój składzik, jak już wygląda. Y, To raz. Y, Druga sprawa, T O T S dziewięćdziesiąt siedem plus obratku. Dlatego zostawcie łapkę w górę, no i napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście najlepszego z Serie A. No i wbijajcie na live'ika, który właśnie trwa i pewnie potrwa do finału F A Cup. Moi drodzy, dzisiaj podejmujemy decyzję i bierzemy paczki wymienne. Jest to R T G, gdzie mam naprawdę mnóstwo, mnóstwo foderków, takich dziewięćdziesiąt plus i uznałem, że w sumie lepiej uzbierać sobie coinsy na jakąś droższą paczkę dla widza. Ale najpierw odważny piczek. Uuu, dziewięć trzy dziewięć cztery, bardzo ładnie, okej. Sympatycznie, witamy antenę. Dobra, trzy razy osiemdziesiąt sześć plus to są te najlepsze paczki za wymienne rivalsy. No i chyba będę osobą, która pokaże wam, że nie warto, nie warto podejmować takich decyzji, bo to już są ostatnie paczki, w poprzednich nawet nie było walkoutu, jeżeli chodzi o te rivalsiki. Tutaj mamy, e, wymienną Ewę plus Edersona, czyli Ederson, Ewa, no i ten trzeci walkoucik w środku to Martin Odegaard. Mam nadzieję, że w tej drugiej paczce, zarazem ostatniej za Division Rivals, będzie coś lepszego. Widzowie mówili, dawaj, zaryzykuj. No ale właśnie, miałem podjąć ryzyko. Bo to moje karta, ale to może się opłacić. Mamy Totsa. I teraz wiemy jedno, będzie brąz plus. I uwaga, czy tutaj będziemy milionerami? Ach, nie tym razem. Nie tym razem. Pani Cometti, warta dwadzieścia ka. Może dwadzieścia pięć? Poniżej dwadzieścia trzy. Dobra, zacznijmy od dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, no i za ciosem mamy chyba R R, to będzie pewnie pojedynczy walkout, bo nie liczyłbym tutaj na dwa. Ale byłaby miła niespodzianka, no ale już widzimy, to będzie pojedynczy walkout R R. Okej, ale dziewięćdziesiąt overall przyda się jak najbardziej. Jeszcze tutaj Morata, jak zawsze w formie. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do kolejnej paczki. A jest to paczka dwa razy osiemdziesiąt sześć plus. Tutaj wiemy jedno, podwójny walkout i kolejny T O T S. T O T S za T O T S-em, tylko City? Aha, Hemp plus. Nie! Aha, dobra, myślałem, że to jest Sacometti, a to jest Martin Prieto. Martin Prieto Sevilla. Delikatne obawy były, że to może być jakiś duplikat, ale na szczęście nie i możemy przejść błyskawicznie do kolejnej paczki. Mamy passę, że w każdej paczce, paczce T O T S, no i niestety, niestety, niestety ta passa musiała się kiedyś skończyć i kończy się na Parejo, który jest na podwójnym walkoucie z Trencikiem. Ojejku.
To jest pięć razy osiem pięć plus i najwyższy overall osiem sześć. Oh. No dobra, ale nie mogę narzekać, bo jednak troszkę podropiło tymi totsami przed momentem. Kolejna paczka, trzy razy osiemdziesiąt sześć plus i chyba wszystkie totsy zniknęły z paczek, ale jest nasz ulubieniec Parejo. Nie wiem, czy znacie, nie wiem, czy znacie. Ciekawa postać, czterdzieści dziewięć tempa. Można naprawdę wykreować wiele S B C z tą postacią. Oprócz niego Luka Modric. No i teraz tak, Parejo, Parejo, Modric i Pedri. Dobra. Także siedem razy osiemdziesiąt pięć plus bez niebieskich. Nie. O nie, to będzie Bernardo i Ederson. Straszna wiadomość. Straszna. Moi drodzy, odważny icon pick na Rayo. Zobaczmy, co tu się podzieje. Jest to ty Xavi, Schweinsteiger i Smith. Tak myślę, myślę. No i w związku z tym, że Xavi już nie będzie trenerem Barcelony, przyjmijmy ikonę do naszego klubu. dwadzieścia razy osiemdziesiąt trzy plus. Mamy to co? Mamy Anglię, mamy bramkarza? Aha, zwykły jeden tos będzie? No dobra, ale żeby mocny był chociaż. Zobaczmy, I R P S plus. Uwaga, uwaga, kto to jest? A, nie, nie. Miguel Gutierrez, dajcie spokój. <clears throat> No to lecimy, moi drodzy. Paczka za sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Paczka, która przypieczętuje zrobienie S B C Nazary. Przynajmniej mam taką nadzieję. Robiliśmy te foderki, robiliśmy. Trafialiśmy przeróżne rzeczy, a teraz? Hiszpania L O. To jest zły początek. To jest zły początek, ale zobaczmy, co tutaj ciekawego będzie. O mój Boże. Gutierrez plus Savio.
Ale jeszcze moment, co mogą być. Wyżej ocenione.
No ale ja to ja nie wiem, co może to być lepszego jeszcze.
Felix?
A, okej.
Putellas?
No dobra, dobra, uwaga. O kurde, co tu jest?
Co jest?
dziesięć walkoutów T O T S na pierwszej stronie.
Bellingham?
Hat-trick. E, oczywiście hat-trick Girony.
Oho, duplikat.
E, Herrera, Unai Simon, Patri, Vivian Cometti. No dobra. Jest dziesięć, jest nice.
Duplikat Putellas, patrz.
Nie, oby nie. O, jest Lola, czyli mam jedenaście toców. Hero Litmanena jeszcze. Haaland, Messi, Kane, w ogóle jakiś zestaw toców, które ten były.
Rodri.
No dobra, i oby nie Putellas. O Jezus Maria. Oby nie Putellas.
A.
Jest, uff. Ej, mało tu dupli, okej. Wybieramy nagrody za Division Rivals. No i moi drodzy, yy, pierwsza liga i to jest piczek jeden z czterech. I od tego pika zaczynamy odważnie, nie kombinujemy.
Uuu! Powiem tak, wiadomo, że Alisonem nie zagram, ale chcemy skończyć w końcu tego Nazario, więc te foderki spoko, spoko. Dobra, moi drodzy, paradoksalnie zostały ostatnie cztery paczki za te rivalsy. Naprawdę wygląda to turbo źle, bo nic dobrego nie trafiliśmy. No i zobaczmy, pierwsza paczka cztery razy osiemdziesiąt pięć plus. A, chcielibyśmy chociaż mocne te walkouty, nie osiemdziesiąt sześć. A to jest pojedynczy walkout, wyobrażacie to sobie? cztery razy osiemdziesiąt pięć plus i leci jeden walkout, czyli jest jeden osiem sześć i to oznacza, że trzy razy osiem pięć. No totalna, totalna katastrofa. Mam nadzieję, że to jest dobry prognostyk przed tym, że tutaj poleci nam coś dobrego. Jakiś może tociki, proszę bardzo! Kanada, P O, chyba Lawrence Chelsea, okej. Ona nie ma totsa, ona jest zwykła, ale potem, ale potem tu może być coś lepszego. I teraz pytanie, czy będzie coś lepszego? Bo to będzie tocik w postaci, nie kojarzę tego pana. Okej, Dowbyk. No teraz już troszkę więcej mi to mówi, bo w każdym to polskim domu był jako pik. No i to oznacza jedno, Dowbyk Szczęsny na Nazario. No i teraz dwie paczki, dwa razy osiemdziesiąt siedem, mamy walkout Tots. Jest Anglia i Po-, nie mów, że Lawrence. Okej, nie, dobra, to będzie brąz. Brąz plus. No i kto? Ktoś mocniejszy może? Jest! Rüdiger! Główne konto Rayo, let's go! Jeżeli myśleliście, że to jest koniec, to absolutnie nie jest koniec. Rüdiger na Rayo wjeżdża tako, proszę państwa. No i teraz pytanie, Rüdiger czy Bisek na środku obrony? Bo z Biseka naprawdę jestem zadowolony. Ale kiedy trafiamy takiego Rudigera, trzeba poważnie się zastanowić. Niesamowity kolejny traf na naszym koncie. Rüdiger. Wow! Moi drodzy, zanim przejdziemy jeszcze do składu, otwórzmy drugą paczkę dwa razy osiemdziesiąt siedem <laughs> plus mamy kolejnego Totsa. Real Madryt, Luka Modric. Zobaczmy, kto w drugim. Uwaga, uwaga. I za momencik pojawi się kolejna bestia. I no zobaczmy, czy tu będzie jakieś boom. Nie, na spokojnie Unai Simon. Mówi hola hola, ale teraz słuchajcie. Naprawdę mam dylemat, bo tym Bisekiem naprawdę gra mi się rewelacyjnie. Jeżeli miałbym wskazać, kurczę, obrońcę, który mógłby zastąpić tego Biseka, no to czy to właśnie jest Rüdiger? Mamy, słuchajcie, Rudigera. No na Batie wiadomo, też trafiliśmy Cancela, jak widzieliście. No i ten skład wygląda przekozacko, no. Matko jedyna. Ja pierdzielę. A Bisek ma jakieś, bo tak myślę o S P D.
Nie ma, szkoda. A może Rudy? Rudy nie ma, Rio na pewno nie ma. Bo jeszcze bym kminił, że Bisek grałby na S P D i to by była jakaś opcja, nie? No ten Essien Toty wiem, wiem, że to już jest taka e, karta, która nie powinna tu być, ale no jednak jest ten sentyment, podczas Toty go trafiliśmy, siedemset szesnaście spotkań, sporo asyst jak na defensywnego pomocnika i czterdzieści cztery bramki. To naprawdę jest świetny wynik. O, jedziemy. Jedziemy, proszę Państwa, sto pików osiemdziesiąt jeden plus. No i pytanie, ile walkoutów będzie na sto pików, widzowie? Jak obstawiacie? Bo powiem wam tak, moja wizja na sto pików, a właściwie może być takie sto pięć, sto sześć, ale na sto pików yy, dwadzieścia walkoutów. Stawiam na dwadzieścia walkoutów, a pierwszy walkout za nami. Joshua Kimmich osiemdziesiąt osiem. Oprócz tych stu walkoutów przewiduję trzy totsy. Chyba powiedziałem sto walkoutów. Na sto pików przewiduję dwadzieścia walkoutów i... I uwaga! I trzy totsy. O właśnie, o właśnie. Taka jest misja, taka jest misja. Więc zobaczymy, czy powiedzie się nam ta misja. Misja dwadzieścia walkoutów, misja trzy totsy. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. sto piczków to naprawdę niezły wynik, ale czy oddadzą? I proszę bardzo. Pierwsza dyszka. Pierwsza dyszka i mamy dwa walkouty. Słucham? A, bardzo ładnie. Dobra, niech jest Auri. Auri, Auri. Patrzymy dalej, co tu się podzieje. Marta Torreon. Po Marcie. Oberdorf, a więc trzeci walkout. Powiem wam tak, w ogóle nikt nie typował, że będzie powyżej dziesięciu walkoutów na czacie. Kubik zapisał, że dwa, że będzie dwadzieścia na sto. No ale zobaczymy. Na razie mamy trzy walkouty, tak? Trzy walkouty, więc zobaczymy, co tutaj dalej poleci. Katarina Macario, osiemdziesiąt cztery. C. Grebowol. Francuska kobieca liga, pan Diaby. Po Diabim leci Erindzieko. Tururu, tururu, tururu. Mancini. Mateo. Zatrzymujemy się troszkę z walkoutami. No i proszę bardzo, trzeba było powiedzieć głośno. A więc utrzymujemy tę średnią, o której mówiłem. Dwa walkouty na dziesięć. No i w takim przypadku faktycznie byłoby te dwadzieścia. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Na razie jesteśmy na dobrej drodze, bo cztery walkouciki. Nadal szukamy tego totsika, szukamy niebieskich tutaj flar. I oby się nam pojawiły. Piąty walkout Manua Noja. Bardzo sympatycznie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jest pani Mace, osiemdziesiąt dwa. I tę stronę zamknie nam Pranksterka. Witam Oski, od której można grać w Champions od dwudziestej pierwszej. Dopiero.
Dobra, bierzemy do klubu i jedziemy dalej. Gabriel, Gabriel. Czekajcie, ile z tych walkoutów? Się pogubiłem. Pięć chyba, tak? Wydaje mi się, że pięć. Że jesteśmy na etapie pięciu walkoutów. O, tutaj Sembrant. Tu, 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 ru, ru, ru. Cyk, Livaković. Po Liwakowiciu. Sergio Busquets. Turu, turu, turu. La Caruso. No powiem tak. Uuu! Kevin De Bruyne. Znowu chciałem narzekać i oddało. A więc walkout numer sześć. Walkout sześć, tylko właśnie... No wypadałoby tutaj w końcu jakiegoś tocika, bo typowaliśmy trzy tocy na sto. A jest sytuacja taka, że zbliżamy się do końca pięćdziesiątki i ani jednego. Salma, a, Salma? Co to jest Salma? Po imieniach to ja nie ogarniam, a wy tam followujecie na Instagramach, pewnie wszystko wiecie. Ty, L S z Barsy, okej, okej. Jaspas. Ale tych osiemdziesiątych piątych, osiemdziesiątych piątych jest sporo, więc to też jest spoko. Zobaczmy. Inigo Martinez. Na, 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 na. Na, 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 na. Pan Murata. Everybody, everybody. Pay out money. Tararara. Basia miała totsa, ale było strasznie cicho o, o tym totsie, więc chyba średnio grywalny. O, o, o! Walkout numer siedem, Tonali. I to jest koniec, słuchajcie. To nie jest dobra wiadomość. Pierwsza połowa, siedem walkoutów. I przechodzimy na drugą pięćdziesiątkę. Patryk Schick. Nie no, spokojnie, spokojnie. Straszysz. Walkout numer osiem. Parejo melduje się. osiem. Ale nadal bez totsa. Haller. Ty, ty, ry, ry, ry. Z cyklu Where is Blue? Blue, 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 blue. osiem, osiem. Tutaj Luis Alberto. Tu, tu, ru, ru, ru. Ta, ra, ra, ra. Je, je. Mairi. Mairi. Mairi, mamy pierwszego totsa. No i proszę Państwa, walkout numer dziewięć, tots numer jeden.
Dziesiąty walkout. Marquinhos. Dobra, widzowie. Ładnie pobierajcie, bo będziemy grali, tak? Dobrze, lecimy dalej. Kolejny piczek. Marco Asensio. Ty, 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 ty. Gerard Moreno. Patrzę, obserwuję sobie, tak?
Robię streama ze składania mebli.
Oho. Tak? Wow.
Ogarnąć i zjeść.
Nice. A tu Barella, walkout numer jedenaście. Ty, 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 ty. Jedenasty walkout. Dwunasty walkout. Oho, ho, proszę Państwa, coś się dzieje. Tak jest. dwanaście walkout. Dobra, dwanaście walkoutów, czyli jeszcze osiem powinniśmy trafić. Nie, no bez szans, że osiem walkoutów trafimy na te, co zostały. No ale zobaczymy. dwanaście. No jeden toc na razie. Kurczę, no słabo, słabo. No, no jak na sto pików będzie jeden toc, to... To będzie dramat, to będzie dramat. Więc liczymy na lepsze. Mam tego stary od dwa tysiące trzynastego. O kurde. To, to już widzę profesjonalista, ty. Tutaj już spokojnie poradziłby sobie w sterowaniu Rudego sto dwa. Laporta. Chiesę można na ewolucję, jutro będzie. Ej, bez kitu, ten Chiesa może być spoko na ewolucji. Tu, tu, witam, witam Mikołaj. Siema, siema. Witaj Pikinio. No to no na razie też nie wygląda najlepiej, chociaż mamy walkout numer trzynaście. Walkout numer trzynaście. trzynaście walkoutów, jeden tots. I szukamy dalej. Tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, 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 tu, tu. Nie. A, tutaj Zapata. Tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, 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 tu, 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 ru, ru. Tu, ru, ru, tu, tu, ru, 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 tu, ru, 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 ru. Jest i pan Berardi. Plus taki, że te osiemdziesiątki piątki jeszcze lecą, nie? To można potem fajnie poprzepalać, bo one są często potrzebne na osiemdziesiąt sześć, na te tam paki specjalne. Więc to spoko, ale no to jest takie poboczne, to jest taki pobocz-, poboczny dodatek. My tu chcemy walkouty, my tu chcemy niebieskie flary. No a dostajemy, no właśnie, no właśnie. Znowu zatrzymaliśmy się z walkoutami, ale trzeba powiedzieć o tym głośno, żeby taki walkout poleciał. Siema Pacho, witam gracza. Lookman do United, ta, za sto pięćdziesiąt milionów. Jeden mecz zrobił i pewnie... A on czasami nie grał w Premier League już? I się nie sprawdził? Nie było coś takiego? Nie no, piki jak we wrześniu, no prawda, prawda.
<clears throat> Nie no. Sytuacja robi się dramatyczna, kochani. Sytuacja robi się dramatyczna. Tu wszystko wskazuje na to, że będzie jeden toc na sto pików. No i raczej cuda tutaj już nie będzie. E, Kofi, co ty wypisujesz za głupoty? Tyry, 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 tyry. Ty, tyry, tyry, ty. O! Jest kolejny walkout. Teraz pytanie, to był czternasty czy piętnasty? Hm. Gubię się za każdym razem. Oj, oj, oj! Ohohoho! W setnym piku! Ale jaja! Ale jaja!
Co znowu?
Aitana Bonmati dziewięćdziesiąt siedem.
U widza?
U Ludsona.
U Ludsona?
No. <clears throat> Czy ty kiedyś będziesz szczęśliwa, jak ktoś trafi coś dobrego? <laughs>
Wow! Gratulacje!
Aktorka! Ty, ładne. Ładnie dało. Setny pik ty Aitana za dwa i pół miliona. Ale jaja, co? Ale jaja. Już zapominamy w tym momencie o ilości walkoutów, o ilości toców, bo Aitana Bonmati zrobiła oro totalne dwa i pół miliona. Matko Boska.